Z czystym sumieniem, nawet za 300 brać. Siema, mam na imię Kornel, ale ludzie mówią bałwan, jestem bałwanem. Robię zdjęcia furą. Body to Nikon D7000. Proszę bardzo, już prezentuję. I nabyłem ostatnio obiektyw 55-200 ze światłem 4 na 5.6. Więc myślę, że spoko i w tym filmie pokażę Ci po prostu zdjęcia, które zostały wykonane i na jakichś parkingach, i jak auta jeździły, były w ruchu, były daleko ode mnie. Myślę, że Ci się spodoba. Będzie to zlepek zdjęć z kilku dni. Więc tak, pokażę Wam zdjęcia. Zdjęcia będą szybkie, fajne, eleganckie, więcej się Podsumowując ten cały wywód, który ukaże się na YouTubie, bo tu będzie za długo. I z czystym sumieniem, nawet za 300 brać. Zastanawiasz się, myślisz, bierz. Na przykład miałem sytuację, że chodziłem po lesie i na łące zobaczyliśmy z dziewczyną moją łosia. No to już nie dosięgłem go tym, nie ma opcji. Wrzucę tu to zdjęcie z zoomem, że go widać, ale trzeba strasznie, strasznie zoomować. Kontakt Instagram, na TikToku tak wrzucam, powrzucam. Na komentarz ci na TikToku odpiszę, ale głównie będę cię zachęcał do Instagrama. Lubię sobie gadać do telefonu i będę sobie gadał i będę tu wrzucał. Jeżeli ktoś będzie chciał tego słuchać, no to spoko, jak nie, to no to spierdala i tyle. Co? Nie powiedziałem nic. No to siema, nara, zapraszam Instagram. Pum!